Słuchajcie, cześć, postanowiłem nagrać film z trzęsącego się samochodu, dlatego aby pokazać wam, jak wyglądają drogi, czy też jak czuć drogi, jakie są drogi w Londynie, w tym kurwa państwie, mieście trzeciego świata. Drogi mają pełno dziur, na dziesięciu metrach drogi będzie pięć dziesięć łat, dwie jakieś zapadłości, zapadliny, nie wiem jak to tam się nazywa. I po prostu dojechanie nawet teraz, tak jak jadę na, do centrum sportowego, jedziemy, ja jadę rzeczy zawieźć na basen dla mojego syna, ponieważ ma dzisiaj lekcję i w pośpiechu po prostu zapomnieliśmy spakować mu rzeczy na to, aby się przebrał z powrotem, więc zostałem tutaj na ochotnika wybrany na osobę, która pojedzie z powrotem do domu po te rzeczy. No i właśnie teraz wracam i nawet jak jechaliśmy, to moja żona mówi, kurczę, patrz, jak dwa dni temu, bo dwa dni temu z gór wracaliśmy z Austrii i mm, ona mówi, że spała, jest osobą, która po prostu potrafi, nie wiem, wszędzie usnąć, tak naprawdę, nie ma problemu, czy trzęsie, czy nie trzęsie autostrada, po prostu jak jej się chce spać, to ona idzie spać. I ona mówi, Tomek, ja obudziłam się, jak wjechaliśmy do Londynu, bo jechaliśmy z Dover po autostradzie, no w pewnym momencie no, wjeżdżamy już do takiego miejskiego, miejskich zabudowań i ulic takich tutaj wewnętrznych, miastowych, czyli zjechaliśmy z autostrady na tam North Circular i tak dalej. I właśnie tak te drogi wyglądają. Ona mówi, Tomek, ja się normalnie obudziłam o tej dwunastej trzydzieści po północy, pół godziny, bo tak po prostu trzęsło. I to są gorsze rzeczy niż ja pamiętam z lat dziewięćdziesiątych gdzieś tam z Polski. To oczywiście w Polsce wiadomo, że też były dziury, ten asfalt pozostawał wiele do życzenia, natomiast tutaj jest tragedia. Dodatkowo poustawiali wszędzie, gdzie się dało, te spowalniacze całe, tak? Tutaj mamy co jakieś, a tu kolejne przejście zbudują dla pieszych. Jak już jest przejście, to już pasy muszą być na jakiejś górce, asfaltu jest nalane po prostu więcej. Co trzydzieści dwadzieścia metrów, tak jak teraz na przykład przejeżdżam, to są normalnie o takie spowalniacze. Mimo że mam samochód dosyć szerokie, ma te koła szeroko rozstawione, to i tak na większość z nich nie jestem w stanie normalnie najechać, tak żeby zmieściły mi się przed kołami. Nie chodzi o to, że chcę pędzić, chcę po prostu tylko przejechać w spokoju, a nie trzęsąc się jak jakaś, nie wiem, baba w jakiejś tej, w jakiejś karocy w ogóle kiedyś jak się jeździło. I tak naprawdę, no słuchajcie, to jest tak jakby czasami niektóre odcinki jakbym jechał po lesie. Normalnie w lesie samochodem sobie wjedziesz, nie wiem, na grzyby jedziesz czy coś, to tak się będziesz trząsł jak tutaj po tych, po tych ulicach. Także po prostu jest tragedia i, i powiem wam szczerze, że doszło już tak jakby, ja mentalnie do tego doszedłem, że Ja już czasami nawet jak nie muszę, znajduję e, dla siebie samego wytłumaczenie, dlaczego mogę teraz nie jechać, nie? Dla, do sklepu na przykład, nie, to może nie teraz, tylko pojadę za jakiś czas, nie? Może jutro zrobię większe zakupy czy coś, żeby już w ten samochód się nie pakować i po tych ulicach nie jeździć. I to nie jest tak, że ja tutaj gdzieś tam przesadzam, tak po prostu jest. I nie wiem, jakie to jest rozwiązanie tego. Dzieje się w tym kraju po prostu e, coraz gorzej, w tym mieście coraz gorzej. Powiem wam szczerze, to tak jak na te święta, już o tym mówiłem, wyjechałem do Holandii, akurat byliśmy na święta Bożego Narodzenia, teraz byłem w tej Austrii przez tydzień. Jezus Maria, nie widać tych, nie wiem, chociażby tak patrzę, idzie dwóch kolesi w zielonych tych, e, tych e, kamizelkach, pan, panowie parkingowi, jakiś tam siniak z murzynem idą i tak dalej. I tak się szlajają po tej ulicy. I tak sobie myślę, Jezus Maria, on na przykład takich ludzi w ogóle nie widuje tam, nie? Jakieś małe miasteczko, komu ludzie sobie tam żyją spokojnie, nie trzeba pana jakiegoś tam parkingowego. Jakieś takie drobne, tak naprawdę takie szczegóły, które masz tych szczegółów pełno, jeden, drugi, trzeci, dziesiąty, pięćdziesiąty, to się wszystko właśnie zbiera na to, że pewnego miejsca po prostu przestaje się nagle lubić. Też jest tak jakby te wyjazdy powodują, bo tak naprawdę no jak ja wyjeżdżam do Europy, to ja wyjeżdżam do siebie, tam gdzie ja kiedyś byłem. I dla mnie kiedyś tamto, co było, to było normalne, tylko że ja przez te dwadzieścia parę lat przyzwyczaiłem się już do tego i już tak naprawdę nasiąkłem tym właśnie dziadostwem. I słuchajcie, to jest tak się nawarstwia wszystko i tak naprawdę to, jak sobie to uzmysłowimy, to ja wjeżdżając do Europy, to jadę w miejsce, które było moim miejscem przez całe życie i tak naprawdę to jest to, co ja gdzieś tam od tego dziecka nasiąkłem, natomiast teraz już też nasiąkłem tym dziadostwem, które tutaj w Londynie jest i przez jakiś czas po prostu nie zauważałem tych rzeczy. No a takie wyjazdy do Europy, no to są wyjazdy do mnie tak naprawdę. Jak ja wyjeżdżam przez dwadzieścia sześć lat swojego życia, tam spędziłem w Europie, w tej Europie kontynentalnej i takie te wyjazdy, a potem powroty do Anglii uzmysławiają mi, że kuźwa tutaj tym gównem całym też nasiąkłem przez te dwadzieścia lat. Stało się to wszystko dla mnie niewidoczne po prostu i, i, i też te wyjazdy są po prostu dobre, że tak naprawdę takiego strzała w ryja mi dają i takie otrzeźwienie i w sensie Tomek, otwórz oczy, przyjrzyj się jeszcze raz, gdzie ty jesteś, nie? I takiego kopa da, daje to w dupę, żeby spieprzać stąd jak najszybciej po prostu i tyle. Dobra, nagadałem się na dziury w drogach w Anglii. Mam nadzieję, że wam się spodobało. Hej.